Jak co roku podczas Wszystkich Świętych Polacy ruszyli jak kraj długi i szeroki, by odwiedzić groby swoich bliskich. Jak w tym roku było na drogach powiatu nyskiego, czyli podsumowanie akcji Znicz 2013 na drogach naszego regionu. Akcja Znicz 2013 za nami. W tym roku apele policji i prezentacje zatrważających statystyk odniosły rezultat, ponieważ na nyskich drogach było stosunkowo spokojnie i bezpiecznie.
Policjanci odnotowali 12 kolizji, no mówimy na terenie całego naszego powiatu. Na szczęście nie doszło do żadnego wypadku drogowego, w którym ktokolwiek odniósłby jakieś obrażenia ciała.
Jak co roku trafili się również nietrzeźwi kierujący, jednak w tym roku ich liczba w powiecie nyskim zaskakuje, ale pozytywnie.
Jeżeli chodzi o liczbę zatrzymanych nietrzeźwych kierujących, bo to przede wszystkim też było jedno z zadań, które realizowali policjanci z naszej komendy, no to jest trzech ujawnionych nietrzeźwych kierujących, dwóch kierujących samochodami, no i jeszcze jeden rowerzysta.
Po zmianie czasu, już po godzinie 16 robi się ciemno. Policja zadbała również o starsze osoby, aby były bardziej widoczne na drogach, zwłaszcza tych słabo oświetlonych.
Oprócz tego jeszcze policjanci w trakcie trwania akcji Znicz, tej czterodniowej, przeprowadzili akcję profilaktyczną, taką ostrzegawczą, rozdawali w czasie tej akcji odblaski. Tu możemy pokazać te odblaski. Akcja była skierowana do osób starszych.
Warto podkreślić, że akcja Znicz nie odnosiła się tylko do sytuacji na drogach. Policjanci pilnowali także terenów wokół nekropolii, ponieważ spory tłum to wymarzona okazja dla złodziei, o czym przekonał się jeden z mężczyzn, który stracił telefon komórkowy z kieszeni swojej kurtki.
Mamy do tej pory dwa zgłoszenia przestępstwa kradzieży w rejonie cmentarza i tu jeden przypadek z 31 października, gdzie w rejonie sklepików przy cmentarzu komunalnym na Mieczysława I doszło do kradzieży portfela z torebki. Tutaj pokrzywdzona oszacowała wartość strat na 1700 zł.
W tym tygodniu czeka nas kolejny przedłużony weekend, ponieważ w poniedziałek 11 listopada przypada święto Odzyskania Niepodległości.